Jerzy Nałęcz. Trójkąt Bafometa. Dziennik Łódzki numer 99 z 28 grudnia 1931 roku. Nagle, ku wielkiemu przerażeniu Franka Skopienia, wieko trumny poruszyło się i ze zgrzytem posuwało się na dawne miejsce. Cholera, zaklął Skopień, usiłując powstrzymać wieko. Wysiłek jego był jednak bezskuteczny. Wieko nakryło szczelnie trumnę. Co robić? Rozmyślał Franek. Przecież nie można go tak tam samego na dole zostawić. Rozbić trumnę? Nie obejdzie się bez hałasu. Ludzie się zbiegną, tym bardziej, że teraz jest dzień i Franek powędruje do ula, mając w perspektywie parę lat więzienia za usiłowanie okradania nieboszczyków. Wszakże nikt mu nie uwierzy, że jest w danym wypadku zupełnie niewinny. Chciał jedynie przyjść z pomocą uwięzionemu, jak mniemał, koledze. Mógłby co prawda zawiadomić anonimem władze policyjne, iż w podziemiach takiego to grobowca znajduje się jakiś człowiek, ale wówczas włamywacz siedzący w pułapce nie wywinąłby się od kryminału. Tak źle i tak niedobrze. Inny, będąc na miejscu Skopienia, wcale nie przejmowałby się tą całą sprawą. Ale Franek był nadzwyczaj koleżeński i uważał, że nie wolno mu opuszczać w nieszczęściu towarzysza, chociażby i nieznajomego. Nagle błysnęła mu, jak sądził, genialna myśl. Miał dobrego znajomego, Antoniego Paradowskiego, starego kasiarza, i do niego postanowił udać się o pomoc. Paradowski, człowiek pięćdziesięciokilkoletni, od dłuższego już czasu nie trudnił się swoim fachem. Międzynarodowy kasiarz, o którym mówiono, iż nie ma zamku, którego nie otworzyłby w przeciągu 5 minut, uciułał sobie przyzwoity kapitalik, kupił przy ulicy Franciszkańskiej dwupiętrową kamieniczkę i syt sławy, jaką cieszył się w świecie podziemnym, pędził spokojny żywot przeciętnego mieszczucha. W stosunku do Franka Skopienia miał Paradowski do spłacenia dług wdzięczności, gdyż przed 5 laty Franek uchronił go od niechybnej śmierci. Paradowski mi pomoże, rozważał Skopień, wychodząc ostrożnie z grobowca. Rozejrzał się bacznie dookoła. Na cmentarzu nie było nikogo. Przymknął drzwiczki prowadzące do grobowca i oddalił się szybko.
Gdy Skopień skręcał w ulicę Franciszkańską, począł padać drobny, lecz gęsty deszcz. A to się dobrze składa, rozważał, podnosząc do góry kołnierz od palta. Na taką pogodę wszyscy będą w chałupach siedzieli i nikt nam nie przeszkodzi. Paradowski bardzo serdecznie przyjął Skopienia. Dawno cię, Franuś, nie widziałem, mówił. Co słychać u ciebie? Marnie, odparł Skopień. Żadna przyzwoita robota się nie nadarza. Mówiłem ci już niejednokrotnie, abyś dał spokój tym wszystkim kradzieżom i drobnym włamaniom. Tyś chłop morowy i powinieneś zostać kasiarzem. To jedyny przyzwoity fach. Trafi się raz jeden dobry interes, a masz już starość zapewnioną i forsy jak lodu na biegunie północnym. Nie znam się na tej robocie, odrzekł Skopień. Nauczę cię, zawołał żywo Paradowski. Dla nikogo innego tego bym nie uczynił, bo wiesz dobrze, że się już swoim fachem nie zajmuję. Ale dla ciebie, Franuś, krwi bym nie żałował i gotów sam jestem pójść wraz z tobą, aby ci dać chociaż jedną dobrą lekcję praktyczną. Franek postanowił wykorzystać odpowiedni moment. Mam do ciebie bardzo ważny interes, powiedział. Mów śmiało. Sprawa jest bardzo ważna i dość ryzykowna. Jeżeli ryzykowna, to bez wódki ani rusz. Po chwili Skopień wraz z Paradowskim siedzieli przy suto zastawionym stole. No mów, co masz za interes? Rozpoczął Paradowski. Czy umiałbyś otworzyć trumnę? Spytał się Skopień. Otworzyć trumnę? Powtórzył ze zdumieniem Paradowski. Ależ to każdy jeden człowiek potrafi. Należy wyjąć gwoździe. Źle się wyraziłem, przerwał Franek. Chodzi mi mianowicie o trumnę metalową, posiadającą jakiś skomplikowany mechanizm. I Skopień opowiedział dokładnie całą swoją przygodę, jaka go spotkała na cmentarzu. Paradowski zamyślił się głęboko. Niebezpieczna historia, powiedział wreszcie. Mogą nas nakryć. Deszcz pada i na pewno nikt na cmentarz nie zajrzy, tłumaczył Franek. Toś ty chciał teraz iść? Tak. W gorącej wodzie jesteś kąpany, mój Franusiu. Ale widzisz, ja już jestem stary i nie mam najmniejszej ochoty dostać się za kraty z powodu jakiegoś wariata, który w biały dzień rozbija groby. Ale ja to jestem temu winien, że on tam teraz siedzi uwięziony i wyjść nie może. Ty jesteś winien bezsprzecznie, dlatego pójdę z tobą, ale nie w dzień, tylko w nocy. Do tego czasu nic mu się tam złego w podziemiach grobowca nie stanie. Podobno na cmentarzu coś straszy. Głupstwa powiadasz. Mam 56 lat i co najmniej połowę tego czasu po nocach chodziłem. Bywało się i na cmentarzach, i w cerkwiach. Raz nawet całą dobę przeleżałem wraz z nieboszczykiem w trumnie i nigdy żadnego upiora nie spotkałem.
Słyszałem, że w nocy policja z powodu tego upiora cmentarza pilnuje. Niech tam sobie pilnuje, odrzekł Paradowski. Nas i tak nie nakryją. Zamyślił się, a po chwili ciągnął dalej. I wierzaj mi, że ten upiór będzie naszym sprzymierzeńcem, bo jeżeli nas ktokolwiek spostrzeże, to pomyśli, że widma się włóczą. Skopień, acz niezbyt chętnie, musiał się jednak zgodzić na propozycję Paradowskiego, aby w nocy pójść na cmentarz. Przyjdź do mnie o godzinie 10, mówił Paradowski, żegnając się z Frankiem. Nie zapomnij zabrać ze sobą latarki elektrycznej. Punktualnie o godzinie 10 wieczorem Franek Skopień przyszedł do starego kasiarza, którego zastał nad segregowaniem większej ilości nadzwyczaj precyzyjnych narzędzi stalowych, które przed laty służyły Paradowskiemu do otwierania kas ogniotrwałych, gdyż stary kasiarz należał do tych nielicznych mistrzów swojego kunsztu, iż nie uznawał prucia rakiem ścianek, ani posługiwania się tlenem dla przetopienia się rygli. Słomką otworzę najwięcej skomplikowany zamek, chwalił się swego czasu. I nie było w tym wiele przesady. Ładna kolekcja, uśmiechnął się, wskazując Skopieniowi stos błyszczących narzędzi. Wybrał parę piłek, lewarków, wytrychów, schował do kieszeni, resztę umieścił w skrytce pod podłogą i włożywszy kurtkę skórzaną, ruszył wraz z Frankiem na ryzykowną wyprawę. Deszcz nie przestawał padać i gdy Skopień wraz z Paradowskim przesadzili parkan otaczający cmentarz na dołach, ogarnęła ich ciemność, a nogi grzęzły w lepkim błocie. Potykając się o mogiły, szli w kierunku grobowca, gdzie znajdował się uwięziony Grzędelski. Dalszy ciąg nastąpi.